Witajcie serdecznie. Tym razem mamy na serwisie B M W X trzy, wersja G zero jeden na wymianę tulei reakcyjnych, czy też potocznie nazywane tuleje wahacza. Wszystkie wahacze mają tuleje, więc te nazywamy tulej, tulejami reakcyjnymi, tulejami wahacza reakcyjnego, dlatego że to są te tuleje, które najczęściej powodują drgania kierownicy podczas hamowania, najczęściej przy prędkości osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. One się po prostu zrywają i kierownica zaczyna drgać przy hamowaniu po-, z prędkością osiemdziesiąt na godzinę. Tutaj w tym samochodzie, żeby wymienić te tuleje reakcyjne, należy, zobaczcie, co, co należy w ogóle wykonać. Odkręcamy sobie półoś od zwrotnicy. Jeżeli nie odkręcimy półosi od zwrotnicy, nie wyjmiemy wahacza reakcyjnego, który znajduje, który jest mocowany w ten sposób. <clears throat> Odkręcamy śrubę sworznia wahacza reakcyjnego i musimy ten wahacz wyjąć do góry. Jeżeli go, jeżeli nie wykręcimy, nie odkręcimy półosi, nie wyjmiemy wahacza do góry. No i oczywiście wahacz jest skręcony tutaj do, do belki, do przedniego wózka. Żeby w ogóle wyjąć półoś ze zwrotnicy, należy odkręcić drążek kierowniczy, żeby sobie tutaj całą tą nogę, całą zwrotnicę odchylić do, do boku, żeby wyjąć półoś ze zwrotnicy. Tutaj już mam tuleje wyprasowane z wahacza, także czekam, dzisiaj mają przyjść nowe tuleje, będą wprasowywane. Śruby już mam oczyszczone, przygotowane do, nasmarowane, przygotowane do montażu.
Zobaczcie, tutaj w tym samochodzie to jest śruba od półosi, która jest tutaj wkręcana centralnie w, w piastę koła. A półoś wygląda w ten sposób, że ma tutaj taką koronkę. Nie jest na wielowpuście wsuwana w, w piastę koła, tylko ma taką koronkę, która przylega do właśnie piasty koła. Także tutaj w tym modelu jest troszeczkę inaczej, troszeczkę łatwiej się to demontuje tą półoś ze zwrotnicy. Nie wiem, na ile taka procedura wymiany wahacza reakcyjnego jest przewidziana według procedury serwisowej. E, tutaj przede wszystkim jest to zależne od tego, jak te wszystkie śruby będą się odkręcały. Generalnie auto jest w miarę świeże i teoretycznie powinno się to wszystko wykręcić w miarę dobrze. Natomiast tutaj z jedną śrubą od sworznia wahacza z prawej strony musiałem trochę powalczyć, musiałem nakrętkę podgrzać, bo niestety w połowie odkręcania stanęła w miejscu, nie chciała się ani dokręcić, ani odkręcić, więc musiałem ją podgrzać tutaj podgrzewaczem indukcyjnym i wtedy dopiero się odkręciła. Samo, z samą tą nakrętką powalczyłem chyba z pół godziny, także nie wiem, jak to przewiduje procedura serwisowa, ale procedura serwisowa u nas na naszym serwisie przewiduje tyle czasu, ile czasu wymaga wymiana wahacza, włącznie ze wszystkimi trudnościami związanymi z, z tą wymianą tych wahaczy. Tuleje wahacza reakcyjnego do B M W G zero jeden są niedostępne, nie występują ani z zamiennika, ani z oryginału. Z oryginału można kupić całe wahacze razem z tulejami, można je też kupić z zamiennika. Z zamiennika wahacze różnią się tym, że zobaczcie, tutaj tak jak widać są, jest wahacz prawy i lewy. Wahacze z zamiennika różnią się tym, że tutaj tuleja reakcyjna ma większą średnicę. Tam jest w tej tulei troszeczkę więcej gumy, ona jest wzmocniona, także po prostu wytrzyma większe obciążenie, dłużej, dłuższą żywotność ma. Później przyszłościowo będzie można sobie dokupić same tuleje, oczywiście z zamiennika, i wymienić tylko tuleje. Także tutaj poprawiliśmy troszeczkę oryginał. To jest podobna sytuacja jak w przypadku wahaczy do B M W E czterdzieści sześć. Mówię tu o przednich wahaczach, gdzie początkowo nie było dostępnych wahaczy z wymiennymi sworzniami. Te wahacze występowały razem ze sworzniami za sporo więcej pieniędzy.
Później Meyle wyprodukowało wahacze z wymiennymi sworzniami. Można sobie dokupić same sworznie i je po prostu wymienić. Także to już jest w, w późniejszym etapie, jest to tańsza opcja. Słuchajcie, znowu mamy Opla na serwisie. Tym razem jest to Opel Zafira na klimatyzację. Układ klimatyzacji został nabity nowym czynnikiem. Znajdowało się tutaj w układzie dwieście osiemdziesiąt gram czynnika, a powinno być pięćset gram. To jest akurat taka ilość, dwieście osiemdziesiąt gram, to jest taka ilość, gdzie te, ta klimatyzacja jeszcze może działać, ale już może też nie działać, dlatego że tutaj czujnik ciśnienia klimatyzacji nie powinien przy niskim stanie czynnika w układzie, nie powinien włączyć sprężarki, żeby jej po prostu nie zatrzeć. No cóż, został nowy, nabity nowy czynnik, taka ilość jaka powinna być, ale klimatyzacja się nie włącza. Słuchajcie, a zobaczymy jak to tutaj jest w praktyce. Odpalimy sobie samochód.
Ty to masz energię.
Dobra.
To zupełnie jak w Poddębicach.
I mamy tak.
Tam wszystko napędza energia z wnętrza ziemi.
Włączamy klimatyzację.
Termalny sezon w pełni, a w nim moc atrakcji.
Słychać, że silnik sobie, e, słychać, że silnik obroty sobie podniósł, wyrównał, ale czy klimatyzacja działa? Zaraz zobaczymy, czy sprężarka się włącza. Zobaczcie, tam na dole widać kółko. Ono stoi w miejscu nieruchomo. To sprzęgiełko, sprzęgiełko się nie załącza. E, skoro po włączeniu klimatyzacji silnik sobie wyrównał obroty, to znaczy, że wysterowanie na, na sprężarkę jest. Ale skoro ona się nie włącza, ja już sobie wcześniej sprawdziłem kontrolką, e, sygnał do, do sprężarki dochodzi, do sprzęgiełka. Dlatego tutaj już sobie zakupiłem nowe sprzęgiełko. Proszę bardzo. Nówka sztuka nieśmigana. Także zaraz wymienimy i zobaczymy, co będzie dalej. Czy sprężarka się załączy, czy też nie. Niestety myślałem, że uda się zrobić to sprzęgiełko na samochodzie bez konieczności demontażu sprężarki, ale niestety tutaj w Zafirze nie jest tak łatwo, jest troszkę tam ciaśniej, mniej miejsca niż w Astrze, więc musiałem zdjąć sprężarkę. Zobaczcie, tak wygląda sprężareczka Delphi. Tutaj cewka, kółko sprzęgiełka. To wszystko zdemontowane, a tu mamy nowe elementy. Nowe, błyszczące, świecące. Zaraz to pomontuję i mam nadzieję, że to będzie to. Zresztą wszystko, wszystkie znaki na niebie na to <laughs> wskazują, także to musi być to.
No dobra, słuchajcie, chwila prawdy. Klimatyzacja napełniona. Maszyna sobie jeszcze opróżnia tutaj przewody. Idę odpalać samochód i zaraz zobaczymy, czy diagnoza i naprawa była właściwa, czy też nie. No i już słyszę, że klimatyzacja się załączyła. Idziemy zobaczyć, czy kółko się obraca. Już słyszę, że wentylator się załączył. Zobaczcie. Sprężareczka śmiga jak złoto. No co, następna klimatyzacja uratowana w Oplu. I bardzo dobrze, bardzo się z tego cieszę. Myślę, że właściciel też będzie zadowolony, a zwłaszcza jego dzieci, bo znowu idzie lato, robi się ciepło i klimatyzacja jak najbardziej jest e, tematem pożądanym. Ja biorę się do składania osłon w Oplu, żeby jechać szybciutko do domu, a wy pamiętajcie o tym, żeby dać subskrypcję, żeby dawać łapkę w górę, no i oczywiście komentujcie. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.